Witam was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale, a to jest kolejny odcinek z gry Lillehammer dziewięćdziesiąt cztery, a pełen tytuł tej gry to jest Winter Olympic Lillehammer tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery. Dobrze, przechodzimy do Mini Olympic, myślę. Teraz skoki będą. Ostatnio K dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt metrów były. Tutaj to było. Slalom był. Gigant, nie wiem czy był, a jakie jeszcze zjazdy są. Super gigant mi się wydaje. A poczekajcie, zobaczymy jakie są. No to myślę, że ten super gigant. Bo to jest połączenie ze slalomem. Da, bobsleigh nie będzie. Tylko tutaj. Mi się wydaje, że to damy. No. Wpisuję swoje imię. Michał mam na imię. Dobra. Kontynuuję tą serię, jeszcze będzie prawdopodobnie jeden odcinek tylko, ten jeszcze jeden. Nie martwcie się, bo jeszcze będzie. Nie ma co się martwić czym. I za rok jeszcze przynajmniej. Fajnie, fajnie to graficznie wygląda. Jak na tamte czasy, to fajnie. A tutaj węższe są. Mam takie wrażenie i są one bliżej niż w normalnym zjeździe. Nie wiem, jak długo się tutaj jedzie. Zachęcam także do subskrybacji mojego kanału, bo jest naprawdę warto. I, i zachęcam do polubienia mojej strony na Facebooku. GRAPLAYGAME się nazywa tak samo jak mój kanał. Sorry, pominęło mi się, ale to trudne, moi drodzy. No, to jest takie łatwe całkiem.
Nie wiem, czy od ilu tu jest dyskwalifikacja, czy od trzech, bo w Steep norma, bo w Steep Wind, bo w Steep Road to the Olympic było, było tam tak, że jak się pięć w no, pięć się pominęło w normalnym zjeździe, a w tym, a w tym nie pamiętam ile, bo dawno w Steep nie grałem. Steep Pyeongchang dwa tysiące osiemnaście Road to the Olympic Pyeongchang, tak. O, moi drodzy, jest dobrze. No czasowo to to jednak nie jest dobrze. Nie wiem, czy to jakieś sekundy karne. Też nie grałem w tą dyscyplinę jeszcze. O, ja nie gram przed odcinkami nigdy w gry. Jeśli chodzi o Euro Truck Simulator dwa, to będzie ju-, jutro, jutro będzie, jutro. Jeszcze, jeszcze z tymi podatkami, ale tym razem sobie pojeździmy po Norwegii. Potem pierwszy odcinek z Euro Truck Simulator dwa był w Norwegii chyba, albo we Włoszech. To tam jeszcze zadecyduję. Dobijamy pod tym filmem yy, cztery łapki w górę. Taki niski próg. Niski próg. Cztery łapki w górę tylko wymagam. Myślę, że dacie radę dobić do tego. Jest fatalnie, moi drodzy, jest fatalnie. No dobrze nie było, moi drodzy. Jeszcze dyskwalifikacja, no jest fatalnie. Fatalnie, moi drodzy. Zachęcam do, do ściągnięcia tej gry, żebyście sobie wyściągnęli i sobie pograli też, bo jest fajna. I tu mamy normalną belkę startową, bo w Winter Challenge dziewięćdziesiąt jeden tego nie było w bel-, belki startowej. A czemu on nam nie ustał? Nie wiem. Czy to może trzeba dłużej przytrzymać? Dobra. Ho, zobaczymy teraz. Jakby ustał, to by było może całkiem spoko. Zobaczcie, ile punktów byśmy musieli zdobyć. No niedużo tych punktów. I teraz... Sorry, dyskwalifikacja, bo tu jest taka, aha, bo w Winter Challenge było tego, dobra. To możemy jeszcze zagrać, jak nam czasy... Jak, jak nam starczy czasu, jeszcze raz skoki. No sto dziewięć, no szału nie było, dobra. Fatalna się nie jest ta olimpiada, same dyskwalifikacje, moi drodzy, same dyskwalifikacje.
Bo też jest gra właśnie taka Winter Challenge dziewięćdziesiąt jeden. Ale nie nawiązuje do igrzysk. No ona nawiązuje, <laughs> tylko nie jest produktem oficjalnym. A to jest pierwszy na świecie oficjalny produkt Igrzysk Olimpijskich. Jeszcze to jest gra Winter Olympic Lillehammer. Nie Lillehammer, Nagano. dwa tysiące, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem. Aha, dobra. Moi drodzy, jest fatalnie. Nie wiem, co tu, tu trzeba robić. U, tamten wjechał na środek, to my będziemy lepsi. Bo to jest ostatnie okrążenie, ale żebyśmy tego nie popsuli. Chyba my już ukończyliśmy. Albo to on ukończył, nie, nie wiem właśnie jak to było. Po tysiąc metrów. Jest jeden punkt, chociaż moi drodzy, jest jeden punkt. To jeszcze te skoki. Poczekajcie, aby zerknę, jak jesteśmy czasowo dobra. To jeszcze damy radę zrobić. To podwójna, podwójny konkurs. Jeszcze to jest fajna gra y, z igrzyskami olimpijskimi, właśnie taka już, już nowsza, Sol, y, Salt Lake City, Michał. Salt Lake City dwa tysiące dwa może by była fajna, ale ona już jest, ją trzeba zakupić, bo te to są za darmo jeszcze. Idzie pobrać, bo takie stare to raczej nie idzie kupić. Przechodzimy do konkursu, do skoków narciarskich, moi drodzy, ale na razie to nagrywamy. Już też posiadam Winter Sport dwa tysiące dwanaście. Właśnie. I ten st-, i Steep.
Czemu on nam nie chce ustać? Tego to ja nie wiem. Czemu on nam nie chce ustać? Dyskwalifikacja, dobra. To w Deluxe Ski Jump tego nie masz przez dyskwalifikację, tylko jak się nie skoczy tam w ciągu dziesięciu sekund w czwórce, bo ja gram w czwórkę. Dobrze, moi drodzy. To ja się z wami żegnam, mówię wam nara, siema, do zobaczenia. Subskrybujcie mój kanał, bo jest naprawdę warto. Oraz polubcie moją stronę na Facebooku, bo też jest naprawdę warto. I zostawcie łapkę w górę dla zasięgu. Dobijamy cztery łapki w górę. Tym razem niski próg. Mówię wam nara, siema.